Siemanko moi drodzy. Dzisiaj chciałam wam pokazać parę metod na oszczędzanie, jak można znaleźć fajne, różne owoce, nie tylko w sklepie, ale tutaj właśnie mamy takie miejsce, gdzie rosną dziko, no dziko, półdziko jeżyny, bo tam są gdzieś działki obok i tak po prostu sobie rosną. Także zbieranie takiej ilości jeżyn, gdzie jest tu spore wiaderko, na razie mam pół, no zajęło mi jakieś 10 minut, także 20 nazbieram całe. A wychodzi z tego przepyszny kompocik na przykład, albo bardzo dobre galaretki. No i tak powiem wam, nazbierałam całe wiadereczko, uczciwe. Taki mam ten patent, że nie zbieram sam brzeg, żeby nie było za dużo, żeby się nie zgniotły, ale też nie zbieram za mało, żeby się nie poobijały, nie? A też wymyśliłam ostatnio taką metodę, jakbyście chcieli wiedzieć. O, sprawdzam, czy nie latają. Troszkę latają, ale nie tak to dużo. Taką metodę wymyśliłam ostatnio, jakbyście byli ciekawi, jak nazbierać jeżyn lub malin, kiedy nie macie nic pod ręką. Jakiegoś worka i ten. Butelka po wodzie się świetnie nadaje. Taka mała. Wystarczy wypić wodę i wrzucać tutaj do środka. Sprawdzona metoda, bardzo dobra, polecam. I tak to, moi drodzy, wróciłam do domku i zrobiłam właśnie z tych jeżynek taki oto kompocik, który, cytuję mojego męża, jest najzajebistszy. Normalnie te owocki, one nie są za dobre, więc w zasadzie je odcedzamy na sitku, ale powstaje po prostu taki przepyszny sok normalnie. Coraz lepszy niż ze sklepu, a wiecie, ile kosztuje picie w sklepie, można nieźle zaoszczędzić. Natomiast z reszty jeżyn, bo nazbierałam ich dużo, zrobię sobie dzisiaj galaretki. A może jutro, bo już mało czasu mamy. Także zrobimy sobie jakieś deserki z tego i będzie spoko. Oj, nie patrzcie na mój zlew. Cenzura. Brudne naczynia.